Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Snow i zapraszam na finał Alana Wake'a. Tornado pokonane, Cauldron Lake zwiedzone. Teraz chyba będziemy musieli, tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku, oświetlać te wszystkie napisy. U, kawa, dziękuję. A to z każdego napisu będzie coś wyskakiwać? Okej, dobra. Tak. Beczka. Okej. Powiedzmy teraz słup telefoniczny. A nie, ty wpierw oświetlałeś wózek sklepowy, dobra. Nie wiem, czy zużywać baterię, czy nie, ale skoro wystarczy tylko tak oświetlać, to będę tak oświetlał, żeby właśnie latarka się naładowała i jednocześnie baterii nie zużywać. Halo? O nie, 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 nie. Odebrać to ja mogę dopiero po wszystkim. Tak, dobra, leć. Ścieżka. Aha, to... O, dobra. Zmaściłem. Niech będzie. Słup telefoniczny.
I'm leaving you.
What?
I'm leaving you, Alan. I met someone. I'm in love with someone else.
Alice? No, what are you saying? You can't.
Nie wierz w to.
You don't love me. How could you when you don't even love yourself? All you do is torture yourself with work you can't do anymore.
No, I love you more than anything in the world. You're my muse.
I'm not.
Who are you? What have you done with my Alice?
Alan? What are you doing? Put the light back on. What are you doing, Alan? Stop! Put the light back on!
It wasn't true. Nothing like that had ever happened.
Podnieś. Zobaczymy teraz, co się stanie.
I'd written myself across the ocean.
Ała! Dobra, teraz zapewne się most ukaże. <clears throat> Dokładnie.
You're not my Barbara.
Tom, let me go. I promise to be good. Please, untie me, you naughty boy. I will help you write your masterpiece.
Ktoś się tam nieźle bawił.
I will love you forever.
No, you're not Barbara Jagger. I made a terrible mistake. I should have never written you back. You came back wrong. Your heart is filled with darkness.
Put that knife away, Thomas. Put it down.
Your heart is filled with darkness. I'll cut it out.
Tom!
I'll take you back to the depths you came from.
I willed the cabin to
Filled with darkness.
Dobra, to nie jest zbyt ekscytujące. Okej, jest chatka. Tutaj jest...
Get away from me, you hag! Where am I? Let me go!
Alice! Alice! I'm coming!
Your husband refused to do as he was told. All he had to do was write what I wanted him to write. Now it's too late. It's his fault. You'll stay here forever.
Spokojnie, dobra. Chyba nie ma sensu zwiedzać tej chatki dookoła. <clears throat> Alice, nadchodzę.
Now you will never get her back.
O, jak ci się głos zmienił nagle. Czy masz dziurę?
I am much older than you.
I tak też wyglądasz.
Older than your first work of art. I will find a new face to wear. Someone else to dream me free.
Stryk, stryk. Można powiedzieć, niech stanie się światłość.
I could feel Alice's presence close by. I understood what I had to do now. I knew how to write the ending to Departure. There's light and there's darkness, cause and effect, there's guilt and there's atonement. But the scales always need to balance, everything has a price. That's where Zane had gone wrong. There's a long journey through the night back into the light. Alice? Alice? Oh no!
Alan? Alan?
It's not a lake. It's an ocean.
Alan, wake up.
Okej, bardzo tajemnicze zakończenie. Tak naprawdę nie wiemy, czy Alan nadal żyje. Wiadomo tylko, że uratował żonę, najprawdopodobniej sam siebie przy tym poświęcając. On zrobił wszystko dla ukochanej, wszystko, żeby ona żyła. Mam nadzieję, że te chmury niepewności zostaną rozwiązane w tych dwóch scenariuszach, o których wspominałem w poprzednim odcinku, czyli Pisarz i Światło bodajże. Chyba. No mniejsza z tym o nazwę. Z tego co wiem, one są o wiele, o wiele krótsze niż główny wątek gry. Tak więc nie powinno to zająć zbyt długo czasu. Tak więc ja tutaj na razie nie będę wyrażał swojej opinii na temat tej gry. Ten taki podsumowujący, <clears throat> przepraszam bardzo, odcinek ukaże się dopiero po ukończeniu tych dwóch osobnych scenariuszy, czyli osobnych. Z jednej strony osobnych, a z drugiej strony zapewne w jakiś sposób powiązanych z fabułą. Tak naprawdę nie wiem, jak długo będą lecieć te napisy końcowe, ale bardzo chętnie poczekam do samego końca. Zawsze może się coś wydarzyć jeszcze. A w sumie możemy sobie posłuchać muzyczki. Znowu będzie ostrzeżenie o prawa autorskie, ale co tam. Na pewno na duży plus, tak powiedziałem, że nie będę wyrażał swojej opinii, zasługuje tutaj właśnie ścieżka dźwiękowa, która jest po prostu bajeczna moim zdaniem, a ten koncert, w którym mieliśmy okazję uczestniczyć, o Boże, dla mnie to jest najlepszy moment, najlepszy motyw w tym głównym wątku. Zresztą tak naprawdę powiem, że tutaj w tej grze jest mało rzeczy, do których można się przyczepić, ponieważ grafika była bardzo fajna. Fakt faktem, nie mogłem nagrywać tego tak, jak chciałbym to nagrywać, czyli żeby ta gra była naprawdę płynna. No ale mówi się trudno, nie doceniłem. Ścieżka dźwiękowa, muzyka, grafika, historia, ta cała fabuła, no po prostu to jest, dla mnie jest to coś genialnego. Ta gra jest po prostu genialna. Jedynym minusem tutaj jest ta droga na Cauldron Lake, która niemiłosiernie się dłużyła. No zapewne gdybym tego nie nagrywał, albo nagrywał po prostu jeden wielki plik, chociaż nie wiem, gdzie bym to pomieścił, to poszłoby to raz, dwa, ale skoro tak trzeba było to dzielić na odcinki, to wiadomo, to wtedy się wydłuża, przedłuża się to wszystko i człowiekowi się zdaje, że to się ciągnie, ciągnie, a tak naprawdę mogłoby to trwać, no, na pewno nie te kilka minut, ale 20, 30. Tym wszystkim ludziom, których tutaj widzę, to najchętniej bym pojechał i uścisnął dłoń za to, co zrobili z tą grą. Ja ogólnie nie wystawiam nigdy ocen, takie jakieś 5 na 10, 8 na 10, czy tam jakieś inne punkty, łapki w górę i tak dalej. Ale ta gra według mnie na chwilę obecną to jest, no, pomimo tych małych takich uchybień, dla mnie to jest gra 10 na 10 i ja się z tego nie wycofuję, chyba że te scenariusze będą jakieś skopane całkowicie i oderwane od reszty fabuły, to wtedy już będzie kiepsko, kiepsko. Ale jak na razie delektujmy się. Okej, najprawdopodobniej postanowiłem skrócić te napisy końcowe, ponieważ trwały przynajmniej z 15 minut. Tak więc musicie mi to wybaczyć, nie chcę takich długich napisów końcowych wrzucać. Niestety na końcu nic nie było, tylko pojawiło się właśnie to, co widzicie na ekranie. Właśnie chciałem znaleźć odcinki, które będziemy przechodzić. Gdzie one są? W sumie możemy sobie zobaczyć nasze statystyki. Tak, no niestety, dwie nam umknęły, a reszta jest na najwyższym poziomie trudności. 10 termosów z kawą. Być może jeszcze to nadrobimy, kto to wie. Przewrócone piramidki 6, znalezione skrzynie. Gdzie mi 3 umknęły, ale może jeszcze znajdziemy. Tutaj 11. Gdzie ja ominąłem jeden telewizor? Znaków 15. Budziki, tekturowe sylwetki i gry z serii Night Springs właśnie możemy odnaleźć tylko i wyłącznie w tych dwóch rozdziałach, które będziemy przechodzić. Zabici, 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 rozjechani 29 osób. Zabici nie bezpośrednio 93. Zabite ptaki 519. Z tego co wiem, za usmażenie 1000 ptaków jest osiągnięcie na Steamie, ale nie wiem, jakim cudem można by było to osiągnąć. Cóż, to są nasze statystyki. Nie pozostaje mi nic innego, jak się z wami pożegnać i zaprosić na kolejne odcinki z Alana Wake'a. Tak, niektórym mógł się już znudzić, mógł się przejeść, ale ja po prostu chcę to ukończyć wszystko za jednym zamachem. Tak więc dziękuję wszystkim za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie.